Every in-group or group of nice people needs an out-group of nasty people.
Każda ekskluzywna grupa, grupa porządnych ludzi potrzebuje grupy złych ludzi. W przeciwnym razie nie wiedzieliby, kim są.
Otherwise, they wouldn't know who they were. And you must uh, recognize then that this out-group is your necessary enemy, whom you need.
I musisz przyznać, że ta grupa złych ludzi jest twoim wrogiem koniecznym, który jest ci potrzebny.
He keeps you on your toes. But you mustn't obliterate him.
Sprawia on, że trwasz i nie możesz go zniszczyć, bo jeśli to zrobisz, znajdziesz się w bardzo trudnym położeniu.
If you do, you're in a very dangerous state of affairs. So you have to love your enemies in this sense, regard them as highly necessary, and to be respected chivalrously.
Musisz więc kochać swoich nieprzyjaciół w tym sensie, że musisz uważać ich za wysoce koniecznych i wielkodusznie ich szanować.
We need the communists, and they need us.
Potrzebujemy komunistów, a oni potrzebują nas.
The thing is to cool it
Rzecz polega na tym,
and play,
by ich uciszyć
play what I call a contained conflict.
i grać w coś, co nazywam opanowanym konfliktem.
When conflicts get out of hand, all sides blow up.
Kiedy konflikt wymknie się nam z rąk, obie strony ulegną zniszczeniu. Oczywiście zakładam, że jest też inne rozwiązanie, lecz może miliony lat później.
Oh, of course, I suppose then there's another deal, maybe a million years later.